Musi być poddanie, Filip!
Wójcik.
Lecimy?
Robert Ruchała po fantastycznym zwycięstwie na X T B K S W sto, gala, która łączy pokolenia, ty łączysz to młode pokolenie z tym starszym. No i Robert, powiedz przede wszystkim, jak ci się tutaj walczyło podczas tego jubileuszu?
Ja po prostu jestem tak, y, kuźwa, dumny z tego wszystkiego, że to wszystko wyszło, że ten wieczór, ja normalnie, ja, ja, ja się bałem, że ja już tak zaplanowałem to wszystko, że to jak to runie, to po prostu będę no mega smutny, bo naprawdę zaplanowałem sobie, że obronię, że to będzie K S W sto, że wyjdę z Lukasyno, że rzucę tymi kartami. E, planowałem jeszcze jedno wyjście, ale no finalnie nie wyszło, bo tam chciałem jedną rzecz zrobić, ale to nieważne, zostawię na kolejny raz. E, dodatkowo oświadczyny, no naprawdę narzuciłem sobie dzisiaj tego wieczoru taką, te, no strasznie dużo rzeczy i no ciężko by było, jakby to nie wyszło, nie? Więc ja po prostu miałem tak, kurwa, wyjdzie to, nie? Wyjdzie. No, wizualizacja cały czas, branie tej energii, mówię, że wchodzę i to robię i zrobiłem.
Robert, czy to był dokładnie ten sam Kacper Formela, na którego ty się szykowałeś w przygotowaniach i to była ta osoba, którą dokładnie spotkałeś w klatce?
Tak, tak, naprawdę dzisiaj czułem, że, że wyprzedzam Kacpra, że byłem szybki. E, no były różne momenty, gdzie nam Kacper trafił na, na, na moją mordę <laughs> i gdzieś tam mi się zawró-, zawrócił obraz, ale no mówię, nie, no nie, dzisiaj jest ten wieczór, ja muszę, ja dla Karoliny zrobię wszystko, nie? No i, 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 i wyszło, nie? Jakby no nie poddałem się, a były naprawdę momenty, gdzie tam właśnie nawet trafiłem high kickiem, mówię tak, jest, jest, teraz i trafiam, trafiam, trafiam i Kacper dostałem tubę i mówię, o jednak nie teraz, nie? I mówię, o kurde, było groźnie, było groźnie, nie? I to była pierwsza runda właśnie. Także naprawdę, no było dzisiaj sporo momentów.
Powiedz mi, jaki był twój plan taktyczny tak naprawdę na tą walkę? Co takiego ze swoim sztabem trenerskim wyłapaliście? Jakie miał braki według was Kacper? W czym? W jakiej, jakiej płaszczyźnie?
No, w zapasach, nie? Ale no widzicie, nie, nie, nie było go w stanie obalić, ale z tego co wiem, to Kacper dużo, dużo tych obaleń właśnie, e, gdzieś tam przerabiał i no ciężko go było dzisiaj wywrócić. Napra- I w ogóle był bardzo śliski. Strasznie, normalnie nie mogłem się do niego dolepić, nie? Jak ja jestem rzep taki na ogon, to nie <laughs> mogłem się dzisiaj normalnie na ten rzep, znaczy na ten ogon, y, tym rzepem przykleić, nie? I, i naprawdę bardzo ładnie tych bronił, tych obaleń i mówię tak, nie no dzisiaj stójka, nie? No dzisiaj stójka. I tam był taki moment właśnie, że się przewróciłem i tak go zleciałem z niego i wszedłem na niego, mówię tak, jest, kurde, mam to, nie?
A ty wiesz, że w pierwszej akcji tego pojedynku tak naprawdę sklinczowałeś od razu?
Mm, nie pamiętam tego.
Treningi z Bartosem robią swoje.
Tak, tak, no Bartos, kurde, ten... A idę, idę z tym Bartosińskim. Ja już go mam dość, ja już nie, nie, o, o nim nie mówię.
To prawda, że ustawił was sobie trochę i musieliście sp- sprzątać po nim?
Nie, nie.
Nie no, Bartos y, naprawdę mega, mega kot, świr, y, fajnie się dogadywaliśmy tam, przerabialiśmy bardzo dużo technik też i y, po prostu no przyjechaliśmy dzisiaj y, i Bartos y, i ja naprawdę z mocną, mocną energią. Fajnie mieliśmy też szatnię, pogadaliśmy se, y, troszkę śmiechu, zajebiście.
Robert, Kacper Formela to jest zawodnik, który wywodzi się z karate Shotokan. Bardzo ciężko jest przygotować się pod tego typu zawodnika, pod kąty wyprowadzanych ciosów. Powiedz, jak trudno, jak udało ci się to przezwyciężyć?
Co było najważniejsze? Skupienie w tej walce. Dlatego ja nawet od czwartku już nie byłem na telefonie. Ja jak wstałem w sobotę, to ja byłem taki. Taki byłem. Oczy pięciozłotówki, ja mówię, widziałem muchy, wszystko widziałem, nie? Ja mówię tak. I to był, i to był klucz w tej walce, bo naprawdę Kacper jest taki. Wiecie, jak jest karate Shotokan, to jest tak. Chodzicie, pam, koniec. Punkt. I znowu chodzimy, pam, punkt. I ja wiedziałem, że on tak będzie walczył. Że on będzie chodził, chodził, pam, chodził, pam, pam. I wiesz, ja, ja wiedziałem, że ja muszę być na dystansie, cały czas go pilnować, trafiać go właśnie tymi prostymi i po prostu być taki twardy, taki nie, nie cofać się i wiesz, i nie iść w te wymiany, bo on po prostu karate to są wymiany. Pam, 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 kopnięcie, pam, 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 kopnięcie. I, i, i tego chciałem cię unikać. I być przede wszystkim najczujniejszy, jaki mogę być.
Robert, czy mistrz Wikłacz dawał ci jakieś wskazówki <laughs> przed tą walką?
Wikłacz! Wikłacz to jest... A, Wikłacz to mnie mentalnie cały czas, wiesz, to jest tak, um, tak wiesz, cały czas gadamy, gadamy gdzieś o... o <laughs> Nie, ogólnie to mnie, wiesz, dużo, dużo przerobiliśmy. W American Top Team naprawdę, wiesz, dużo, dużo się nauczyłem i chłopaki też razem w domu, yy, <laughs> nawet na poduszkach coś pokazywaliśmy, także yy, no tam było dużo tych takich przerabianych technik.
Robert, był tutaj Borys Mańkowski, robiłem z nim wywiad, jest Michał Materla, jest Mamed Chalidow, jest Karol Bedorf, są absolutne legendy K S W. Jest też Robert Ruchała. Robert, czy ty masz takie dogłębne przeświadczenie, że ty niesiesz kolejną pochodnię polskiego M M A, nowego pokolenia?
Kurde, nie wiem. Jeśli tak uważacie, to, to, to bardzo się cieszę, ale naprawdę, no ja jestem młody jeszcze, gdzie, gdzie ja do takich gwiazd, wiesz. Kurde, nawet nie chcę się porównywać, nie? To, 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 to byłbym głupi, jakbym się porównywał teraz do takich gwiazd, nie? Ja na razie jeszcze muszę swoje przejść.
Tak, ale bardziej chodzi o to, czy ty czujesz, że jesteś właśnie tą iskrą, tym zalążkiem, tym początkiem nowego pokolenia.
Uważam, że naprawdę, no, no słuchaj, ja naprawdę, wiesz, czuję, że się po to urodziłem, staram się każdego dnia i, i wiesz, jakby cieszę się, że ludzie to doceniają, organizacja to docenia i no i, no i, no i wiesz, no i, no i cieszę się, że robię dobrą robotę, że tak uważacie, że jakby jestem tą, tą iskrą, nie? To mnie bardzo cieszy i dziękuję wam za to.
Robert, zapytam tak tylko o tą dzisiejszą walkę jeszcze, dlatego że wyszedł Kacper Formela. Jest <laughs> za krótki mikrofon. Wyszedł Kacper Formela, natomiast no już chyba zostało oficjalnie powiedziane, że przed nim był planowany na tą galę dla ciebie Daniel Rutkowski. Powiedz mi, myślisz, że czy styl końcowy byłby trudniejszy, to karate Kacpra, czy te zapasy Rutka?
Kurczę, właśnie nie wiem, nie wiem szczerze, oboje są ciężcy i uważam, że i ten pojedynek, i ten to, to, był, to, to był top level, nie? No Rutek, kurde, jednak uważany za najlepszego w Polsce, Kacper też, nie, przez niektóre e, portale też był jednym z tych czołowych w Polsce, więc są dwa mocne wyzwania, nie? I ja się cieszę, że, że, że mam takie nazwisko właśnie na swoim e, Tapology, nie wiem, <laughs> Sherdog.
Woj- Dyrektor sportowy Wojsław Ryziewski powiedział, że jesteś na razie na dobrej drodze. Teraz myślę, że jesteś na jak najlepszej drodze do rewanżu z Saladinem Parnasem. Moje pytanie nie brzmi, czy ty chcesz tego, bo na pewno tego chcesz, ale czy właśnie to, co powiedział Marek, czy ty uważasz Daniela Rutkowskiego jako coś nieuniknionego, jako kolejną, kolejna ściana, którą musisz przebić, aby dobić się do tego Parnasa?
Kurde, nie wiem, nie zastanawiam się szczerze, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy, o, tak powiem. E, na ten moment ja, wiesz, wakacje, nie chcę tu rzucać, nie wiadomo co, wiesz, na spokojnie. Robercik, małe kroczki, tak jak Pudzian uczył. Młody, małe kroki, nie wychodź, spokojnie. No i tak, cały czas.
No ale też takie drugie pytanie moje się nasuwa, jeśli chodzi o tego Saladina Parnasa.
Mhm.
Czy ty już jesteś w ogóle gotowy? Czy czujesz się e, na tyle, że mógłbyś z nim zawalczyć?
Oj, so, przepraszam. Myślę, że, że tak, no jakby wiesz, no słuchaj, to co zadecyduje organizacja, jakie ma plany i, i to wszystko co będzie, to, to będziemy się my dowiadywać przede wszystkim, a potem wy e, i, i, i zobaczymy, no jakby wiesz, też Salah ma teraz walkę w siedemdziesiątce, e, w ogóle jak wchodził do organizacji i po-, podpisał znowu kontrakt, to powiedział, że będzie się bił na trzy pasy, więc zobaczymy w jakiej kategorii go, przepraszam, w jakiej kategorii teraz będzie, więc ja na razie nie chcę czekać, tak jak powiedziałem, bronię pasa tymczasowego, jeśli będzie kolejne wyzwanie, to po prostu będzie. Ale ja nie mam, nie, na razie nie wiem nic, no. Co mam pan powiedzieć?
Robert, to ode mnie na koniec, bo...
Dziękuję.
Przepraszam, muszę się, muszę się wpieprzyć, włożyć i włączyć kamerę.
Dziękuję. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Kurwa, przyjemność ciebie oglądać, naprawdę. Mega, człowieku. Ja jestem fanem, nie? Jestem fanem.
Dziękuję, dziękuję. Ja bardzo się cieszę, że taka legenda to mówi, naprawdę. To jest dla mnie, no wielkie wyróżnienie, nie? Że, że, że takie słowa od Jurasa. No wiesz, no to jakby ja, ja ich oglądałem, jak byłem, kurde, młody, no wiesz, i oni tu przychodzą i oni mi takie rzeczy mówią, no jakby... Ech, no tak, na takich chwil się żyje, no.
To ode mnie na koniec, bo żyjemy tutaj dla sportu, ale żyjemy, żyjemy prze-, też przede wszystkim dla emocji. Dzisiaj nie tylko tych sportowych. Powiedz, jak duża presja była przed tym, czy twoja partnerka powie tak?
Nie, to wiedziałem, że powie tak. Ja, ja byłem pewny jej, ona też mnie pewna. I ona się po prostu nie spodziewała, bo ja zawsze to gdzieś odwlekałem, mówiłem, dobra, on się oświadczył, dobra, no spokojnie, spokojnie, wiesz, nie ma, nie ma, wiesz, nerwów, to tamto. Ja, ja coś czułem, że, że jakby gdzieś tam Karolcia yy, czuje, że po prostu jesteśmy jakby no, stworzeni dla siebie, ale ja zawsze tam gdzieś w czasie, zawsze to tak jakoś hejtowałem nawet, że mówię, dobra, spokojnie, wiesz, a tutaj ona wchodzi, ona nie wiedziała, co to, co. Ona, ona myślała, że, bo ja w ogóle to tak dogadałem z K S W, że zadzwoni, zadzwonią po nią, jak wygram, to ona se wejdzie, że tam niby do zdjęcia i jak ona zobaczyła, co ja robię, to normalnie jak widziałem jej oczy, to, to no wyobrażam sobie, co ona musiała czuć. Ja uważam, że ona Nie do końca była sobą, w ogóle nie wiedziała, co się dzieje i jakby odcięło ją, nie? Świadomość, tak uważam.
A ten plan by runął, gdyby wkradła się porażka?
Tak, runąłby i ru- wszystko by runęło, no kurczę, to co sobie planowałem, nie? Kurde.
Brałeś taką możliwość pod, pod, pod uwagę?
Nie, dzisiaj byłem pewny, że to wyjdzie.
Z mojej strony jeszcze raz wielkie gratulacje, yy, wspaniałego zwycięstwa. Życzymy udanej zabawy i świętowania w gronie najbliższych.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego dla was.